Akcja w Galewicach trwa. E, powiedzcie dziewczyny, jak jest z zainteresowaniem, czy mieszkańcy chętnie wam wrzucają te pieniądze do puszek, jak to wygląda?
No dosyć chętnie. Chodziliśmy w dużo miejsc, dużo miejsc odwiedziłyśmy. Dosyć dużo zebrałyśmy pieniędzy i...
Dlaczego zdecydowałyście się właśnie wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
No bo dlaczego by nie pomóc innym? Każdy potrzebuje pomocy i może kiedyś my też znajdziemy się w takiej sytuacji.
A jak wrzucają grube pieniądze, drobne, jak to wygląda?
Zależy, jak to woli. <laughs> woli.
No właśnie, jak u ciebie jest z tą zbiórką, powiedz?
No, jedna czwarta puszki, ale no, gest jest ważny, a nie ilość pieniędzy.
Jest godzina szesnasta około, już zakończyć, zakończyliście zbiórkę swoją, czy jeszcze ona trwa nadal?
No, powoli kończymy.
Bardzo dużo osób wrzucało pieniądze. Także no, różne sumy były. Bardzo dużo pieniędzy papierowych.
No, no różnie.
Ludzie chętnie wrzucają, czy nie bardzo?
Tak, tak, chętnie.
A ktoś was przeganiał tutaj może z okolic?
To znaczy, no nie, parę osób nie otwierało.
Trwa wielkie podliczanie. Dziewczyny, jak już u was? Ile pieniędzy macie?
dwieście pięćdziesiąt z grubych.
Więc na terenie gminy Galewice kwestowało łącznie we wszystkich miejscowościach sześćdziesiąt czterech wolontariuszy. Są to przede wszystkim uczniowie gimnazjum Jana Pawła drugiego z Galewic. No i w dwudziestym czwartym fi-, dwudziesty trzeci finał zakończył się kwotą ponad ośmiu tysięcy. Liczę, że przy takiej licznej grupie wolontariuszy ten rok będzie jeszcze bogatszy.
Czy wolontariusze zgłaszali może jakieś problemy? Czy ta akcja spotyka się może z takim zrozumieniem ludzkim?
Ja myślę, że się spotyka ze zrozumieniem wśród mieszkańców. Żadnych problemów nie zgłaszano. Myślę, że tak po-, pozostanie do końca. Zakończymy oczywiście jakąś zabawą skromną przy kapeli biesiadnej G O K Galewice. Dodatkowo światełko do nieba.
Oj, nie, nie goń mnie. La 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 la, laleczka też serduszko ma. Nic powiedzieć nie możemy, musimy. La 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 la, la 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 la. La. Mogę śpiewać, mówić, grać. Jezuska sprawka jest.
Zawsze jestem za pomocą. Występuję już piętnasty raz dla orkiestry. Mam nadzieję, że będę to jeszcze długo czynił.
Radość dawania lepsza niż brania, prawda?
Bardzo duża. Zdecydowanie lepsza.
Chcemy pomóc innym. Przede wszystkim co roku gramy z pompą, prawda? <laughs> Co roku sprzedaję ciasta i kawę. Pomagamy wszystkim, bez wyjątku i idziemy naprzeciw PiSowi.
Wspieramy, bo są dzieci chore i dlatego wspieramy świąteczną e, tak, orkiestrę świątecznej pomocy. Dlatego wspieramy dzieci chore, które są, przebywają na naszej gminie, naszym powiecie, bo myśmy są z Lututowa.
Za fajne metalowe sanki. Proszę Państwa, trzydzieści po raz pierwszy, czterdzieści.
Wszędzie dzisiaj w Polsce jest gwarno, wesoło, przede wszystkim radośnie i bardzo gorąco, tak? Mam taką nadzieję, dlatego że mówię, że gramy nie, nie tylko dla Sokolnik, gramy, gramy, gramy dla całego świata, tak jak mówi Jurek Owsiak. No cóż, myślę, że frekwencja jak zwykle jest super u nas. Jest to też za sprawą dzieciaków, które przyciągają mnóstwo rodziców, babci, dziadków. Nie wiem, jakie są kwoty, bo dopiero o dziewiętnastej przyjdą, przyjdą pracownicy banku spółdzielczego liczyć nam pieniążki, więc dopiero wstępnie będziemy wiedzieć, ile zebrali wolontariusze pod kościołami.
Za chwilę prze, prze, spróbujemy tutaj przeprowadzić coś a la orkiestrowa zumba.
I w Czastarach na dzisiejszy dzień przygotowaliśmy następujące bloki. Bloki muzyczne, muzyczno-taneczne, pokaz zumby, występy wokalistów Gminnego Ośrodka Kultury w Czastarach, występ chóru kameralnego Kolgracja to nowość w Czastarach, w specjalnym show. Zobaczymy, jakie będzie. Instruktor obiecał, że to będzie coś fantastycznego. No i na, o godzinie dziewiętnastej wystąpi Ania Kukawska przed nami i o dwudziestej zakończymy Światełkiem do Nieba, czyli mini pokazem sztucznych ogni.
Teraz zaczniemy pokaz zumby.
Toda la noche, todito el día. Bonita, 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 tu boquita, bonita, bonita.
A na scenę zapraszam po kolei Karolinę Fiołkę, Weronikę Fiołkę, Julię Lipińską i Zuzannę Chodorek.
I za dnia dają znak, nim zjawią się, każą jak na czatach stać. Co chwila znów sprawdzać czas, gdy blisko, już w drodze tęsknią tak.
pięć, pora sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści pięć, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. No, liczyliśmy na trochę większą publiczność, ale tak sukcesywnie zmienia się, dochodzą ludzie, licytujemy, sprzedajemy, już mamy część przedmiotów sprzedanych, liczymy jeszcze, że resztę również uda nam się sprzedać. Cały czas boję się, że coś zostanie, a wolałabym to sprzedać, więc liczę na to, że jeszcze dosyć dużo osób dojdzie. Wszystko przebiega normalnie, sprawnie, młodzież przychodzi, rozlicza się, właśnie czekają w tym momencie i aż skończymy i, i przejdą sobie dalej. I, i nie wiem, jak, jaki jest wynik, bo nie miałam czasu zejść do pani liczących. Trzy osoby liczą y, intensywnie pieniążki. Nie znam jeszcze rezultatu, przyznam szczerze, ale myślę, że będzie lepiej niż w ubiegłym roku. Licytacje niektóre są naprawdę bardzo fajne. Świetnie sprzedał nam się komplet pani Chodorek, państwa Chodorków za tysiąc sześćset złotych. Bardzo dobrze sprzedała się gra edukacyjna z Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ponad dwieście złotych. A dalej no, życzymy sobie, żeby było tak jak do tej pory.